Cześć, tu Oliwia. Jak co roku wjeżdżam z odcinkiem o modowych hitach. Przygotowałam dla Was listę dziesięciu trendów, rzeczy, w które zdecydowanie warto się zaopatrzyć, jeśli chcecie wyglądać ultra modnie tego lata. Pierwszy topowy trend to dopasowane elastyczne bluzki i sukienki z wycięciami. I tutaj powiem Wam, że ja osobiście jestem wielką fanką tego trendu, chociaż myślałam, że e, będzie zupełnie inaczej, z tego względu, że to jest dość problematyczne w kwestii dobierania jakiejkolwiek bielizny pod spód, ale co się okazuje, ja sama zakupiłam sobie kilka elementów tego typu z wycięciami najróżniejszymi na wysokości biustu, talii, bioder, bo dorwiecie ich obecnie w sieciówkach naprawdę bardzo dużo. Te materiały, z których wykonane są ubrania, naprawdę dobrze trzymają biust, dlatego często można zrezygnować po prostu z jakiejkolwiek bielizny pod spodem. Oczywiście mowa tutaj o górnych elementach e, bielizny. Do tego takie topy z wycięciami robią nam stylizację, super będą wyglądały z najzwyklejszymi jeansami czy spódniczkami i moje ulubione topy i sukienki tego typu można znaleźć w sklepie N A K D. Nie wyobrażam sobie letniego sezonu bez okularów przeciwsłonecznych, ale w tym roku szczególnym akcentem będą kolorowe szkła przy okularach. Z pewnością kojarzycie je z Instagrama. E, Okulary z czarnymi, grubymi oprawkami i w to włożone takie żółte bądź pomarańczowe szkła. Ja sama zakupiłam sobie tego typu okulary na platformie ASOS. Są one wprawdzie połączeniem bieli z zielenią. Fajnie jest tego typu okulary dopasowywać pod jeszcze jeden inny kolorystyczny akcent w stylizacji, na przykład jakiś kolorowy, odjechany top czy torebkę. Tak zwane napompowane klapki bądź japonki też są absolutnym hitem. Ja po raz pierwszy zauważyłam je w Zarze i nie byłam zbytnio do nich przekonana, ale co się okazuje, one są w stanie naprawdę wynieść tą stylizację na zupełnie inny modowy poziom i prezentują się po prostu mega oryginalnie. Oprócz tego, że są bardzo łatwo dostępne w sieciówkach, można je znaleźć także w takich bardziej niszowych sklepach. Akurat moją ulubioną kolekcją jest ta od Kazar Studio. Tam w szczególności spodobały mi się takie napompowane sandały, ale właśnie też japonki. Ja w tym roku skuszę się na pewno na te w kolorze ecru. Ten sezon letni stricte kojarzy się z kwiatowymi wzorami, no i w tym roku nie jest inaczej. Jeśli chcecie wyglądać mega modnie tego lata, z pewnością powinniście mieć w swojej szafie jakąś kwiatową sukienkę bądź top. I tutaj, jeśli chodzi o te kwiatowe motywy, to są one dostępne w najróżniejszych odsłonach drobnych kwiatków, ale także takich specyficznie e, wyrysowanych, jakby to rysowało po prostu małe dziecko, jakieś takie różne graficzne, vintage'owe motywy.
Bardziej w takim klimacie retro znajdziemy je zarówno na kamizelkach, sweterkach, właśnie sukienkach. No i zwykle jest to też połączenie kilku takich dość mocnych kolorów. Komplety to jest coś, co także będzie nosiło się tego lata i wydaje mi się, że jest to też bardzo praktyczna opcja, w szczególności jeśli chodzi o jakieś takie letnie wyjścia, czy kolacje, czy imprezy, czy nawet jakieś imprezy rodzinne. I pod pojęciem komplety mam na myśli takie sety złożone ze spódniczki bądź spodni, do tego na przykład krótsza marynarka. Dobrze wiecie, że ja chodzę w tego typu setach rework, czyli przerobionych z rzeczy z męskich marynarek z lumpeksu, ale takie sety bez problemu dorwiecie w sieciówkach. Zadbajcie o to, żeby one dobrze leżały, żeby te spódniczki były super dopasowane na wysokości talii, bo szczerze powiedziawszy z tym jest zwykle największy problem. Kolejnym must have na lato są spodnie z rozszerzoną nogawką, z wysokim stanem. I mogą to być dżinsy, mogą być to spodnie typu loungewear, takie bardziej dzianinowe, jakie tylko chcecie, ale można zaobserwować gołym okiem, że te szerokie nogawki zdecydowanie wyparły rurki, które są widoczne w sklepach, ale widać, że nie ma na nie już tak wielkiego popytu. Dodatkowo właśnie spodnie z rozszerzoną nogawką prezentują się dosłownie obłędnie z tymi wszystkimi powycinanymi, minimalistycznymi crop topami. Kolejnym hitem nadchodzącego lata będą stroje kąpielowe, ale nie byle jakie. Konkretnie te z takimi ultracienkimi, ozdobnymi paseczkami. No, powiem Wam szczerze, że nie jest to zbyt praktyczna opcja. Ostatnio trafiłam na takie zabawne zdjęcie na Instagramie, gdzie właśnie dziewczyna pokazuje, jak wtedy będziemy wyglądać po opalaniu, opalając się właśnie w takich kostiumach kąpielowych, ale one raczej mają pełnić funkcję taką ozdobną. Co więcej, tego typu strój kąpielowy z paseczkami w formie na przykład bikini czy body jesteśmy w stanie śmiało wykorzystać też jako top, po prostu do zwykłych jeansowych spodenek. Nie wiem jak u Was, ale u mnie sportowe buty to must have. Ja w zeszłym roku albo już dwa lata temu zainwestowałam w Balenciagi Triple S, natomiast w tym sezonie totalnie zamiotły New Balance i Nike, konkretnie model Dunk Low. Te buty są wyprzedane absolutnie wszędzie. Sama zapisałam się na listę <laughs> oczekujących i powiem Wam, że czekam, czekam już dobrych kilka miesięcy i po prostu nie mogę ich dorwać. Fajne jest to, że te Nike występują w najróżniejszych kolorystycznych odsłonach i to mi się bardzo podoba, bo zestawiając je w takim zwykłym outficie, na przykład, nie wiem, biały top, klasyczne niebieskie dżinsy i właśnie te kolorowe, pojechane buty, no stylizacja wygląda na maksa stylowo. Z kolei New Balance też bardzo mi się podobają, chociaż one już prezentują się dużo bardziej zachowawczo w stylówach. Jeśli jesteście fanami minimalizmu albo takich bardzo stonowanych, klasycznych, casualowych stylizacji, bardzo fajnie będzie je podbić jakimś kolorowym akcentem. Teraz tych kolorowych akcentów w sieciówkach jest dostępnych naprawdę bardzo dużo. Jak ja wchodzę do sklepu, to nie wiem dosłownie na co mam patrzeć, bo, ponieważ z każdej strony atakują mnie pastele, ale także coraz bardziej takie nasycone barwy No i tym akcentem, który zdecydowanie włączyć do tych stylizacji kolorowym, są torebki, których jest naprawdę bardzo dużo. E, obczajcie w ogóle sobie markę J W Pie, mają przepiękne torebki, takie do ręki, miękkie. Ja sama mam jedną w wersji czarnej, ale ostatnio e, mają dostępne też te kultowe modele w kolorowych e, wersjach, na przykład w pomarańczowej, żółtej, zielonej. Te torebki wyglądają naprawdę bosko. No i czym byłby letni sezon bez takich luźnych, lekkich kompletów typu loungewear, które są z nami od zeszłego roku i nadal zostają, ale warto jest za-, zainwestować nie tylko w takie elementy loungewearowe typu dzianinowe spodnie, do tego, e, jakiś top na wierzch, e, ale także na sportowe komplety. Ostatnio w sieciówkach widzę coraz więcej tych właśnie w letnich odsłonach, czyli z krótkimi shortami i do tego bluza na przykład z krótkim rękawem albo z dłuższym, tak żeby można było ją wykorzystać. Ja szczerze polecam, mam jeden z Mango, właśnie w takiej jaśniutkiej wersji i bardzo często go noszę, nie tylko po domu, ale także jak śmigam gdzieś na miasto. Najfajniej wyglądają w połączeniu właśnie ze sportowymi butami i wyższymi skarpetkami. I to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że zestawienie moich modowych hitów przypadło Wam do gustu. Czekam na Wasze wszystkie komentarze. Piszcie, bez czego Wy nie wyobrażacie sobie lata. No i przede wszystkim, które z tych trendów widocznych w tym sezonie należą do Waszych ulubionych. W ogóle jestem ciekawa, ile ilu z Was zdecydowało się na zakup takiego powycinanego topu albo sukienki, bo wydaje mi się, że to jest jedna z tych takich najbardziej hardkorowych odsłon trendów w tym sezonie. Można powiedzieć z jednej strony problematycznych, z drugiej strony najbardziej rzucających się w oczy. Czasem jak przeglądam te rzeczy, to sobie myślę, kurczę, kto by to założył, ale może jednak jestem bardzo ciekawa, czy, czy macie coś takiego w swoich szafach. Jeśli tak, to jak te rzeczy wyglądają? Czy są na maksa powycinane, czy odrobinę, czy kompletnie z tego rezygnujecie? Po więcej modowych inspiracji, jak zwykle zapraszam Was na mojego Insta i TikToka. Wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia już niedługo. Buziaki, pa!